Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator, w którym będziemy wykonywać mity, challenge, bugi, które pisaliście w ostatnich odcineczkach. Dzień dobry wszyscy, mysie pysie. Senpai, dzień dobry, dzień dobry panie senpai. Przywitać się ze mną czy coś?
Are you okay?
Czy... Tak, wszystko jest ze mną okej, po prostu chciałem powiedzieć ci cześć.
Can I?
Wal się. Mam buga, włącz Titan Mode. Podejdź do miejsca, gdzie stoi pani od WF-u lub jakiejś ściany. Kliknij około 2-3 razy E na klawiaturze. Enjoy. Okej, dobra. Prawdopodobnie wydupi mnie ze szkoły, tak? O to chodzi. Tak podejrzewam. Titan Mode. Dobra. Podchodzimy do ściany 2-3 razy. Dobra, to dam dużo razy. Coś zepsułem. Po prostu poleciałem bardzo wysoko. Dobra, może inna ściana. Wyleciałem ze szkoły. Ja dzisiaj przy pani nie idę na zajęcia. Do widzenia. Papatki, siemano. Senpai! Nie senpai, on miał cię w dupie dzisiaj! Chciałeś mu powiedzieć cześć, a on co? On się pyta, czy ze mną wszystko okej. O Boziu, jakie to jest wielkie!
Not your personal alarm clock, you know.
Damy radę.
You can't rely on me to wake you up every day.
Po kolei. Piszę już trzeci raz tego buga. Mam pewien ciekawy bug, jest trochę rozbudowany. Widzę, widzę, mysiu pysiu. Więc do tego będziesz potrzebował Raibaru i Osanę.
School together.
Porwij Osanę, tak by przyszła jako niewolnik do szkoły. Dobra, tutaj może zatrzymajmy się, bo się pogubię.
Okay?
Więc naszym pierwszym celem jest porwanie Osany.
I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime. Got it?
Idziemy na zajęcia, super grzeczna uczennica, pycy, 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 biologia, super. Dobra, i teraz tak, Raibaru będzie musiała powiedzieć papa dzięki pajęczakowi. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy od Infocian, mysie pysie, sedative, sedative, sedative.
What do you need?
Dobra, tutaj jest. Dobra, picy, picy, picy. Osana, zaraz będziemy najlepszymi przyjaciółkami u mnie w chacie. A ty, przepani, proszę sobie odejść, proszę. Zamknijmy tutaj drzwi, tak na wszelki wypadek. Pani sobie poszła, bierę i idem. Dobra, idealnie. Praktycznie już wszystko jest gotowe, jak szybciutko. Idziemy sobie po sedative. Dobra, teraz pajęczak. Dzień dobry, pajęczaku, przywitaj się. Wszyscy teraz w komentarzu. Tylko najpierw pokaż nam swój uśmiech. Te twoje ząbki piękne. Dobrze, pajęczaku. Teraz wszyscy napiszcie dzień dobry, pajęczak. Albo jakieś miłe słowa dla pajęczaka. Jestem ciekaw, jak bardzo kreatywni jesteście. Co byście powiedzieli pajęczakowi naszemu cudownemu? Tymczasem Raibaru musi przestać istnieć i właściwie to chyba tyle. Zaraz będę mógł poprosić Osanę, żeby za nami poszła. Ask a favor, follow me. Dobrze, o.
Sorry, I can't do that right now.
Nie, I'm sorry. Co?
I'm hanging out
I'm sorry.
No nie, jakże jesteś zajęta?
Do that right now.
Dobra, a teraz?
I'm hanging out.
Nie jesteś już zajęta?
I'm sorry.
Boziu, to kiedy nie będziesz zajęta?
Can't do that right now.
Dobra, jest teraz after school, 16. Czy teraz Osana zechce za mną pójść?
I'm sorry. I can't do that right now.
No nie wierzę. Co ty masz do roboty cały dzień? Mysiu pysiu. Spotykam się z moim przyjacielem.
Hanging out with my friend.
Dupa! Z żadnym przyjacielem się nie spotykasz. Dobra, moi drodzy. Będzie trzeba to zrobić troszeczkę inaczej. Będzie trzeba po prostu zbagować grę w takim wypadku, czyli tak. Robimy cyk, zamknij te drzwi. Chodź tu. Dobra, zamykamy drzwi. Koleżanka. Koleżanko! Follower valid. Dobra, i teraz musimy przyzwać Osanę. Okej, dobra, dobra, dobra. I teraz ją usypiamy, bo jest. <gasps> Ty mendo największa! Wracaj tu, wracaj tu! Czekaj, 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 pipiosu, pipiosu, przestaje istnieć. Nic nie było, nic się nie wydarzyło. Nic się tu nie wydarzyło, widzowie. Pipiosu po prostu przestała istnieć, a nasza Osana ląduje do pudełeczka. Dobra. Udało nam się to w prawidłowy sposób zbagować. Mogę też już przywrócić do świata żywych Raibaru. Pod koniec dnia, gdy Raibaru będzie szła do domu, daj Osanie broń i każ jej zabić Raibaru. Musisz dopilnować, bo Osana szła trochę wolniej od Raibaru, na tyle, by ta nie zabiła jej na terenie szkoły. Musisz po prostu za nią iść. Możesz w niektórych momentach po prostu stawać przed Osaną tak długo, jak tylko się da, bo jak wiadomo, do pewnego momentu nie można dalej iść, ale zanim spowolnisz Osanę, musisz raz spowolnić Raibaru, no ale ją tylko raz. Osanę będzie trzeba częściej, pogubię się, widzowie. Pogubię się bardzo. Jest to ważne, by Raibaru nie została zabita na terenie szkoły. Nie możesz zginąć nawet za tym momentem, do którego Ayano może iść, bo inaczej Bóg nie wyjdzie. Potem możesz iść do domu, powinna się pojawić scenka o przyjeździe policji, a w niej będzie ciekawe info. Potem przejdź do następnego dnia i idź do piwnicy, a następnie do szkoły. Dobra, mniej więcej wiem, o co chodzi. Generalnie chodzi o to, żeby Osana zaatakowała Raibaru, jak ta przekroczy już linię, gdzie ja nie mogę iść, a nawet dalej. Żeby one tam między sobą się biły. Dobra, wydaje mi się, że nie uda mi się za bardzo tego zrobić, ale po to zapisałem grę, żeby ewentualnie do tego wracać. Więc teraz tak. Idziesz sobie po Raibaru, ja idę szybciutko w tym momencie zatrzymać delikatnie Raibaru. Dobra. Raibaru, bo ona idzie i w sumie będzie przypał. No, no, dobra, koleżanko. Koleżanko. Bo Osana coś nie idzie. O, dobra, dobra, idzie, idzie, idzie. Pozatrzymujmy ją trochę. Jeszcze może nawet trochę bardziej. That's annoying. Cichutko bądź, Raibaru, cichutko bądź. O, idealnie. Dobra, i teraz Osanę też muszę trochę pozatrzymywać. Kill, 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 kill. Tak, tak, tak.
Dobra. Czy ona jest tak samo szybka? Nie, ona jest trochę szybsza, w sensie nasza Osana, więc wypadałoby ją trochę jeszcze teraz pozatrzymywać. Dobra. Gdzie jest tutaj napis senpai? Dobra, to jest tutaj, więc podejrzewam, że jest okej. Mogę cię puścić już na nią, bo ja tam dalej już nie mogę przejść, bo oni tam dalej chyba znikają czy coś. Dobra, zaraz zobaczmy, czy ona ją dogoni. Dogoniła ją chyba, albo i nie. Idzie tam za nią. Coś tam się dzieje, widzowie. Ktoś kogoś morduje. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale ktoś kogoś tam morduje tam daleko, a ja tam nie mam dostępu. Osana i Raibaru znaleźli ich ciała. Dobra. No i nie oskarżyli mnie. Senpai jest w tym momencie zniszczony. W piwnicy nikogo nie ma. Coś mi się wydaje, że nie udało mi się wykonać tego buga, widzowie. Ogólnie bug polega na tym, że pomimo scen o przyjeździe policji i znalezieniu ciała, one nadal będą żywe. No właśnie mi się nie udało, mysiu pysiu. Bo coś mi się wydaje, że ta koleżanka jest dead. Bardzo dead. Właściwie obie koleżanki. Tak, one tu są bardzo martwe.
Express the sense of loss we feel as a result of this terrible tragedy.
Bardzo, bardzo martwe. Czekajcie. Są tutaj? Halo, Osana? Raibaru? Nie? Nie? Nie, mysiu pysiu. One są bardzo martwe. Wczytałem grę i generalnie większość uczniów się zbagowała. O co chodzi? Teraz chyba muszę pójść do klasy Raibaru, bo tam pewnie też nie potrafią otworzyć drzwi. No oczywiście, że nie potraficie otworzyć drzwi. Wypuszczam was. A was nie wypuszczę. No, męczcie się tam. Dobra, koleżanka w tym momencie ciśnie do domu. Dobra, myślę, że jak przekroczy ten próg, właśnie ten próg, to ja będę mógł dać broń tej koleżance.
I'm useless. Do it.
Dobra. Teraz będę po prostu krócej zatrzymywać ją. Tak wystarczy, że raz cię zatrzymam. Tak trochę bardziej. Tak jak Osana się pojawi. O, Osana się pojawi i przestaje cię zatrzymywać, dobra? I wtedy będę Osanę zatrzymywał. Tupu, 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 tupu. Dobra, Osana się pojawiła. Teraz Osanę troszeczkę pozatrzymujemy. Siema, Osana. No, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie kill. Ja wiem, że bardzo chcesz, ale jeszcze się wstrzymaj, bo wtedy był przypał. W sensie nie udało się. Teraz zrobimy to może trochę lepiej. Pycy, pycy, pycy. Pycy, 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 pycy. Dobra, jest naprawdę dużo dalej. Ona sobie pójdzie. Dobra.
Teraz powinno być okej generalnie. Chyba. Nie wiem. Zaczekam, przyspieszę dużo czas. Nie wiem, czy tam się dorwały do siebie, czy nie. Ale teraz wydaje mi się, że wykonałem to dobrze, bo jeśli nie miała jej zaatakować tak na samym końcu, no to to jest jedyna opcja, która została. Więc w tym momencie pycy, pycy, pycy. Ja w sumie zaczekam jeszcze trochę dłużej. Tak na wszelki wypadek. Tu, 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 tu. Ciekawe, czy faktycznie będzie ta informacja, że są martwi i na kolejny dzień normalnie sobie przyjdą. Czy jednak nie udało mi się niczego wykonać? Ja stawiam bardziej na tę opcję. Dobra, pycy, pycy, pycy. Idziemy sobie w tym momencie na zajęcia. O! Jedno ciało. Okej. Tego się trochę nie spodziewałem. Jedno ciało? Czyje? W jakiś sposób to zadziałało. Znaleźli Raibaru! Raibaru znaleźli. Osana żyje. Nie mogli znaleźć broni. Mnie też pyta... Nawet broni nie mogli znaleźć. Po prostu Raibaru jest dead. Okej. Senpai nie czuje się bezpieczny. Trudno. Ej! Osana dalej żyje. Siema Osana. Tego się nie spodziewałem, że ona będzie dalej żyła. Czy Raibaru tutaj gdzieś jest? Ej! Raibaru tutaj jest! Bez kitu. Przecież ty martwa byłaś. Nie żyłaś. Tak policja powiedziała. Siema Osana. Nic, absolutnie nic się nie wydarzyło ostatnio. A czemu jesteś taka smutna, Mysiu Pysiu? Twoja koleżanka też tak samo siedzi tam. Możesz z nią pogadać, jak chcesz. Nie? No dobra, już ci nie przeszkadzam. To musi być bardzo męczące umrzeć i wrócić. Dobra, ale skoro Osana jest już w naszej piwnicy, zrobimy coś, czego jestem bardzo ciekaw. Czyli, czy da się wyeliminować Osanę, głodząc ją? Po prostu nie będę jej karmić przez kolejne dni w piwnicy i ciekawe, czy w taki oto sposób można się pozbyć rywalki. Moi drodzy, nowa metoda eliminacji, głodomorkowa. Siema Osana. To troszeczkę potrwa, bo będę musiał normalnie chodzić na zajęcia, cofać czas, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby ta kreseczka z healthem spadła do samego końca. Wróciłem na chatę i teraz powinno być już 0%. Dobra, jest dalej 10, to musimy jeszcze przeczekać nockę, czyli z samego rana powinna już być dead Osana. Czy będzie jakaś informacja, że nie wiem, udało nam się wyeliminować rywalkę czy coś? Cokolwiek? Basement? Osana, dzień dobry. 0%. Powinienem pozbyć się ciała. A co jeśli się nie pozbędę ciała? O, pójdźmy o krok dalej. Na przykład trzymajmy tutaj Osanę. Idziemy do szkoły. Dlaczego ty tutaj dalej jesteś? Przecież była informacja, że ty już nie żyjesz, Mysiu Pysiu.
Jej tutaj nie powinno być. To oznacza, że to już się zbugowało, ale dobra, idziemy sobie w tym momencie do chaty. W basemencie ona nadal jest martwa, a w szkole jest żywa. O co tu chodzi? Dobra, idziemy w takim wypadku na górę i w sumie odpalmy w tym momencie, idziemy spać i pomińmy sobie cały tydzień. Skip next day, skip next day. Dobra, mamy piątek w tym momencie. Zobaczymy, co się stanie, jak zakończy się całkowicie ten weekend, bo ona jest martwa. Idziemy do szkoły. Czy tutaj dalej żyjesz? Tak, tutaj dalej żyjesz. Cudownie. Dobra, zobaczmy, co się wydarzy, jak zakończy się cały ten tydzień. Idziemy na zajęcia, raz drugi i idziemy w tym momencie do chaty. Czy będzie, że przeszedłem demo, czy jednak nie? Rywal Ayano już nie jest zagrożeniem. Okej, czyli jej nie ma. Wygraliśmy. A czy dalej jest po tym wszystkim w basemencie? Tak, mój rywal dalej jest w basemencie. Moi drodzy, w taki oto sposób można powiedzieć, że osiągnęliśmy zombie Osanę, która w domu jest martwa, ale jednak jest żywa, bo do szkoły chodzi. Ej, a jakbym odpalił Amai Challenge, to... Czy Osana tutaj jest? Halo? Ej, ona tutaj jest. Martwa co prawda, ale jest. Ale w tej piwnicy musi śmierdzieć, widzowie. <laughs> Odpaliłem Amai Challenge i nasza koleżanka jest żywa. Czy mogę przejść ten challenge ultra szybko i na przykład kazać mojej poprzedniej rywalce, żeby wyeliminowała moją obecną rywalkę? Tupu, tupu, tupu. Osana, mam dla ciebie challenge. Musisz wyeliminować Amai, która jest tutaj. Kill. Zrobisz to? Ej. No idź, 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 idź. Idź, zrobisz to? Zrobi to! Na mnie to już by dawno się uczniowie rzucili, jakbym tak szedł. Zwłaszcza gościuwa z samorządu szkolnego. Dlaczego na mnie się patrzysz? Patrz tam, co się dzieje. Dajesz, Osana. Atak! Atakuj, Osana! Atakuj! Najszybsze przejście. Amai... Jak Amai Challenge failed? Zabita, zabita! No ej! Dlaczego failed? Przecież udało się. Patrzcie, jacy wszyscy tutaj są wystraszeni. Dobra, moi drodzy, uznajmy, że się udało. Tymczasem tutaj zakończmy sobie dzisiejszy odcineczek. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Kto tam? Proszę zdjątek nie robić. Jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!